Oto nowy mityczny pistolet. W dzisiejszym odcinku będę mógł używać tylko jego, żeby wygrać grę. Lokacja początkowa, na którą polecimy, będą to dokładnie kontenery. I na pewno zastanawiacie się, ej Rafa, ale dlaczego tam? Dlatego tam, dlatego, że tam jest dużo maców, które będą mi potrzebne, a będzie mi też tak samo potrzebne dużo złota, więc na przykład taka flaga, jaka jest tutaj zaraz pode mną, by się przydała, ale tutaj lecą goście, więc na pewno jej nie będę miał. Ogółem potrzebuję bardzo dużo złota, ponieważ to, ten pistolet wylatuje... Ty gościu! Co ty gadasz, że on już do mnie bije? Ogółem, widzowie, ten pistolet wylatuje z perków, tylko i wyłącznie, no bo jest jeszcze zielony pistolet, który leży na ziemi, nie? Ale zielonego pistoletu to my nie chcemy. Także słuchajcie, głównie na czym się skupimy, to na tym, żeby mieć leczenie. Głównie się skupimy na tym, żeby mieć matsy i głównie się skupimy na tym, żeby dostać perka. Bo jak nie dostaniemy perka, no to będzie niezły dym. A ja bym chciał dostać tego perka, a jest go bardzo ciężko dostać. Rozumiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Także jak możecie zobaczyć, mam siedemnaście rolowań perków. Ja się biorę za szukanie podstawowego ekwipunku do walki. Mamy kluczyk, ej, mamy fioletowy pistolecik, ej. Ale nie, wolę pompę na w razie czego, no bo możemy wszystkiego używać, dopóki tego nie znajdę. Także my czekamy na pierwszego perka. Naprawdę byłbym mega zadowolony, gdyby się udało dostać tego pierwszego perka. Albo ten pistolet z pierwszego perka, tak to powinienem powiedzieć. Ale czy tak się wydarzy? Zobaczymy, zobaczymy, dobrze by było. W razie czego będziemy rolować sobie. Ej, wierzę w to, wierzę, że to się uda, tylko gorzej jak to dostanę i później będą takie dymy, że mnie ktoś od razu wyeliminuje, to ja wtedy już kończę odcinek, to już, to już bez sensu. Dobra, proszę pierwszego perka, halo. Czemu nie ma odliczania do perka? Dawać perka, ludzie, bo ja tu ile... O! Ej, czemu nie ma odliczań? Dobra, nie ma, rolujemy. Nie ma, rolujemy. Nie ma, rolujemy, nie ma, rolujemy, no pewnie nie będzie. Mhm. Mhm. No świetnie. Ej, dajcie tego perka. No ludzie, dajcie tego perka. Dajcie perka. Dajcie perka. Ej, no to jest żart jakiś teraz. To jest naprawdę żart. Cały czas to samo. Cały czas to samo jest. No to jest hit jakiś. Ej, trzy losowania. Czy to jest żart? Dobra, zostawię sobie te sto złota na później. Fajnie. No to fajnie. Słuchajcie, to jest niesamowite. To jest totalnie niesamowite. No to co? Ja sobie zbieram rzeczy, zbieram sobie wszystko, co mogę i czekam na perk numer dwa. Być może z dwójki to dopiero będzie wylatywać, no nie wiem. Jedno jest pewne, za mało złota wylatuje, tego złota powinno być więcej. Ale drugie jest pewne, to lecę do tamtego ziomka, na flagę, bo tamta flaga będzie moja. Tak myślę przynajmniej. No i co? Zobaczmy, czy ktoś tutaj jest. Flaga nie jest podniesiona. Podnosimy flagę. Aha. A jednak ktoś jest.
Aha. Dobra, mamy cię. Uciekaj stąd, gościu. A flaga się nie podniosła? Ej, dobra, zobaczmy. Nie mamy. Rolujemy. Strzelec obfitości dostałem, nie? Ale biorę. Nie wiem, widzowie, co teraz. Nie mam zielonego pojęcia, ale źle to wszystko wygląda. Mamy kolejne złoto na kolejne role, co dosyć dobrze to świadczy. Yy, aha, tam jest dzik. Myślałem, że jakiś ziomek. W ogóle mamy jeszcze oznaczone skrzynki, więc weźmiemy sobie golda, bo w sumie czemu nie? Tych skrzynek tutaj jest dużo. Zabieramy goldzika i wszystko inne. Dobra, mamy golda, zaraz będziemy rolować z kolejnego perku. Ej, wierzę w to, że to się uda z kolejnych. Naprawdę wierzę w to. O, tu jest skrzyneczka. O, jest kluczyk nawet. Zabieramy kluczyk i goldzika ze skrzyneczki. O, młotek. No to co, biorę. Dobra, mamy perka i zobaczmy. Nie mamy tego, co trzeba. Zobaczmy dalej. Nie mamy tego, co trzeba. I również nie mamy tego, co trzeba. Fajnie. Jeszcze trochę golda nam potrzeba do przerolowania. piętnaście golda szukamy. No chyba to nie będzie takie łatwe. No i pytanie, czy jest jeszcze jakaś szansa? Czekajcie, piętnaście golda nam brakuje. Tutaj być może jeszcze będzie z flagi. A i musimy jeszcze pamiętać o tym, że ten pistolet może będzie z kogoś. No nie? Nie do końca. No i myślałem, że to ziomek iks de. W sensie, no to ziomek, ale... Ale nie ten. No nie wiem, widzowie, nie wiem, co ja mam o tym wszystkim teraz myśleć. Mamy tutaj jeszcze flagę, ale znając życie, zanim ona się podniesie, to trochę minie. No nic, czekamy. Zawsze to będzie kolejny roll. No jeszcze połówka i mamy to. No trzymajcie kciuki, bo to jak teraz nie będzie, to ja znowu muszę golda uzbierać dużo. Będzie mi trochę przykro, jak to się nie uda faktycznie. Ale damy radę. Mamy dwa perki. Czuję, że teraz będzie. Czuję to, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie, żeby był perk. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Okej. O, jakie fajne rzeczy wyleciały. Nie no, są tu na dole. Myślałem, że nie ma nic faktycznie. Zaznaczyło mi chłopa tam, ale niech sobie tam na razie y, ziomeczek działa. Ja sobie tu poroluję. I nie ma. <laughs> Gościu. Ej! Jest! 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 Nie! Och, nie. Nie, to nie to. To nie to. Czy to wygląda jak mityczne? Ja się już naprawdę cieszyłem, że mamy. Mamy jeszcze jeden roll. Wypychacz pistoletów weźmy sobie. I może teraz? No nie. Nie ma. Mamy jeden golda. Może gdzieś tu jeszcze po kimś będzie. No nic, no widzę, no prawie mieliśmy po kimś, nie? Widzowie, i co teraz? Co teraz zrobić? Szukam jeszcze złota. To chyba będzie najlepszy pomysł, żeby jeszcze raz to przerolować. A jak nie, to może kto będzie z innych gości. Jak nie, no to będziemy dalej walczyć. Jak ja się ucieszyłem na ten pistolet. Wow, w ostatniej chwili. I może oni tam będą mieli.
Dobra, boi się już. Czy oni tu mieli pistolet? Oczywiście, że nie. Dobra, wjeżdżamy w niego. No to wjechałem. sześć godzin później, dokładnie tak widzowie, sześć godzin później, ale tym razem mam trzy tysiące trzysta złota. Słuchajcie, zbierałem to złoto, nawet nie chcę myśleć ile czasu. I zanim je zużyję, muszę być pewien, że mam macy, mam leczenie, mam wszystko. I jeśli nie trafi mi się ten perk, to ja po prostu już nie wiem, co ja mam robić. O, i mamy pierwszego perka, ale by było, czekajcie, losuję za darmo, ale by było jak... O, naiwny jestem. Słuchajcie, idziemy się gdzieś tutaj schować. Wydaje mi się, że jest w miarę w porządku z leczeniem i tak dalej. I lecimy sobie tutaj w to miejsce, ucniemy sobie. Ech. Proszę was, widzę, o łapkę w górę, żeby się udało. Trzymajcie kciuki po prostu. Rolujemy. Nie ma, ale jest łyżwiarz. Okej, dalej. Nie ma, ale jest atak cienia. Nie ma, ale nie ma. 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 Ej, nie. Błagam. Przecież ja tyle zbierałem tego golda. Nie ma. Nie ma. Wypychacz pistoletów. Ej, nie gadajcie, że to się nie uda. Nie gadajcie, że to... Nie, no musi się udać. No znowu łyżwiarz, no co dwa razy łyżwiarz, no. Wszystkie już dostałem, oprócz tego jednego. Jeszcze piętnaście razy. Ajajaj. Ajajaj. trzynaście razy. No znowu to samo. Zaraz się zdenerwuję. dziesięć razy jeszcze. Nie ma. Znowu jest nowy, ale nie ten. Nie ma. Dwa nowe, ale nie ten. Ej, come on. Pięć razy jeszcze. Trzy razy. Dwa razy. I ostatni raz. Czekam na darmowy. Dobra, mamy darmowy. Bierz mi tego tuninga. No i nie ma. Nie mam pytań. Widzowie, finalnie udało nam się uzyskać nowego mitycznego pistoleta i to jest dzięki chłopakom. Oni wydali razem piętnaście tysięcy złota, żeby przerolować to wszystko. Patrzcie, mapy skarbów, różne rzeczy będę tutaj miał. I teraz tak, jesteśmy na y, składach i ja ten challenge będę nagrywał y, na składach, dlatego że y, chłopaki no raczej nie będą mi mogli pomóc. Także chłopaki, bardzo wam dziękuję za wykorzystanie piętnastu tysięcy złota i okazuje się, że z piętnastu tysięcy złota e, mieliśmy dwa pistolety, tylko kolega tutaj e, przerolował przez przypadek, a e, Kubiksowi udało się trafić, czyli na piętnaście tysięcy złota dwa pistolety. Nie wygląda to dobrze, także chłopaki, jak możecie, opuśćcie grę Ja wam bardzo dziękuję. Także widzowie, nareszcie mamy ten pistolet. Ile ja po prostu... Y, ja to nagrywam drugi dzień, drugi dzień i dopiero chłopaki wyrolowali mi tutaj mityczny pistolet. Jestem po prostu pod wielkim wrażeniem. I teraz tak, ja muszę zrobić wszystko, żeby wygrać tą grę. To jest raz. Gram na składy, czyli jest jeszcze ciekawiej, więc oglądajcie do końca. No i musimy, musimy tutaj zrobić wszystko, żeby tutaj wygrać, no żeby tych piętnastu tysięcy złota nie zwastować. Także ja zabieram tutaj wszystko, co się da. Mamy tutaj leczenie. Mamy mapę skarbów, która raczej nam się nie przyda, więc po prostu weźmiemy sobie kolejne leczenie. Ej, dobrze to wygląda. Dobra, i w ogóle ten mityczny pistolet, zobaczmy, jakie on tutaj ma umiejętności. Bije dwadzieścia dziewięć. Ej, wow, dwadzieścia dziewięć bije. To jest dobre. Także ja zabieram się teraz za zbieranie maców, za zbieranie wszystkiego, co się da. No i trzymajcie kciuki, żeby się udało. Nie ukrywam, że jako, że gramy na czwórki, to będzie mi mega ciężko. A, i wojownika buszu sobie odbierzemy, bo ja oczywiście tego perka nie dostałem dalej, nie? Ale jest kolejny perk. I mamy, otrzymujesz działo obfitości. Ej, mogę mieć dwa? Chyba nie, nie mogę mieć dwóch. Znak burzy. Ej, kolejny perk, co jest? Łyżwiarz może być spoko, co? Do uciekania, no. A właśnie, ej, młot. Wow, ale się wystraszyłem. Dobra, strefa doszła. Dobrze by było znaleźć jeszcze młot, żebyśmy mieli w razie czego jak uciekać. Ale wydaje mi się, że będzie mega, mega, mega ciężko. A, już młota nie będziemy mieli w strefie. Ale chmurka by była. Tutaj się ktoś klepie. Dobrze by było wziąć samochód i przele- przelecieć po tą chmurę. No ja mam nadzieję, że nie będę tutaj, nie zrobię nikomu... O, czekajcie, tam kto... Tam przeleciało. Ej, do, ten łyżwiarz jest dobry. Patrzcie się, jak my suniemy. Dobra, słuchajcie, jadę po chmurkę. Ale to nie będzie takie proste. Ten challenge nie będzie prosty. Dlatego, że gramy na składy. Jakbym był mongralem, no to wiadomo. Luzik. No ale jest jak jest. Więc wyjeżdżamy tu do samej góry, ponieważ tam będziemy mieli chmurkę. Chyba że ktoś już tutaj leci. Ale chyba jak na razie mamy luzik. A może i nie? Wierzę. Wow. Dobra. Ty. Przez chwilę nie wiedziałem, gdzie to jest. O, coś tutaj się pode mną pojawiło jeszcze. I patrzcie się, dostaliśmy launchpadzika. W ogóle launchpad. Launchpady są w grze? Czy na laboratoriach ktoś jest? Oby w sumie nie. Ale tu też jest złoto. W sumie złoto mi już nie jest potrzebne na te wszystkie role. Ale to był dwieście I Q pomysł, żeby tutaj zabrać widzów, no nie? Przyznajcie, to był dwieście I Q pomysł. I co, dwadzieścia trzy osoby? Ile to jest składów? Ile tam mamy składów? dziesięć. I dziesięć składów, dwa... Co? To dziewięć, dwadzieścia dwie osoby? No to... No dobra. Dużo takich niepełnych składów coś, nie? dwadzieścia jeden osób. Będziemy musieli na kogoś zaraz wpaść tym pistoletem, no nie? W ogóle ammo by się jeszcze przydało. Dawaj ammo z tego.
Aha. A nie, dostałem ammo. Stuwa ammo. A mi się wydawało, że ktoś leciał. A, no jest, oczywiście, że jest. No i co? Dobra, lecimy. Podjeżdżamy go. I patrzcie się, co mu zrobimy. Ty, myślałem, że zginę z wysokości, tak szczerze. Nie wiem dlaczego, ale miałem w głowie coś takiego. Ty, Rafa, przecież ty możesz zginąć. To by mi było me- naprawdę mega przykre, ale jest mega potężny ten pistolet. W ogóle zobaczcie, ile mamy ammo. Dobrze by to było wygrać. Mamy pierwszego fraga. Szukamy dalej. O cię, panie, ale dostawa. Ale dostawa, ty widzowie, patrzcie się. Dostawa metalu. W sumie jak to? Napiszcie, to jest dostawa metalu czy dostawa siorbu? Dla was. Bo ja w tym widzę bardziej metal chyba. I co tam się w ogóle... A, pan... Ty, on tam odradza. No, nie ma odradzania, kolego. No i co ty na to? No, i co ty na to? Akurat jakiś spocuch, co? Akurat jakiś spocuszek. Dobra, wiecie co? Może jednak odjadę. Albo odlecę bardziej. Odlećmy, bo czuję, że to może źle się skończyć. Akurat jakaś bohaterka. Aha, bo ja dopiero... Wow. O, żeż choinka. Gdzie on jest? No, no pewnie. To jest za mocne. Ej, w ogóle co to ma być? Wiecie, jak ja się bałem? Ja w ogóle nie wiedziałem. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie. To ja nie mogłem dwa dni znaleźć prawie tego pistoletu, a teraz mam dwa. Czy to jest jakiś żart? Ja się pytam, czy to jest jakiś żart? Tu jest kolejny ziomek. Musimy uważać. Jedziemy do lewej strony. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Boję się o swoje. Aha. Aha! O, choinka. Aha. No to już chyba wszyscy wiemy, jak to się skończy. Jest, jest. osiemdziesiąt. Widzowie, trzymajcie kciuki teraz wszyscy. O, jest tu. O, gdzie on jest? Ej, ale to jest mocne. Jest przepotężnie mocne. O, tu jest, tu jest, tu jest. No, gdzie jesteś? Choinka, źle to wszystko wygląda. Musimy sobie tak zrobić. I co teraz? Dobra, podleczmy się po prostu. Użyjmy sobie chmury. Chmurą sobie wylatujemy. Pamiętajcie, że gram na składy, więc w razie czego wybaczcie. Ale no nie było innej opcji, żeby to zrobić.
Dobra, dwadzieścia dostał, spadł. No, tam ma mało. Tam coś się... O, ten będzie miał biało. No dostań. Ej, no come on! To jest mityczne. Dobra, jest. Pięć osób. Tam mamy kogoś. Tam mamy kogoś. Ale w okolicy nikogo nie mamy. Więc możemy sobie być na luziku. Trzy kile jak mile. Dobra, tamten jest jeden. Tamtych jest więcej. Ten czerwony jest dobry. Ej, gościu. Bijcie do tamtych, tak. Bijemy wszyscy. Ja tam nic nie widzę. Albo mi się wzrok pogorszył, albo już sam nie wiem. Dobra, strzelamy cały czas. Ta, wjeżdżaj tu. Oj, oj, oj. Mamy trochę przypał. Łocie, panie, co to jest za broń? Ty, co oni tu robią? Jak tu tu... No come on. I bijcie do tamtego. Chyba że to jest jeden. Kurczę, dw- dwójka tam jest. No źle to wygląda. Prawie biało. Dobra, tam się rozwalili. Ej, no come on, czemu to nie trafia? Och, szyszkoinka. Dobra, leży. Schodzi na dół. Dobra, mamy go tu. No, dobra, widzowie, wygrany. Chyba jeden z najtrudniejszych odcinków. Zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał, kod Ewela, wbijajcie na ten film i trzymajcie się na razie. Piona!